Moje uszanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony, w towarzystwie Bendy Chinchilli trzysta, którą jak widzieliście odświeżałem troszkę, bo po ostatniej jeździe i dzięki temu e, nagrałem materiał z myjni, odpowiadający na pytanie dość często pojawiające się wśród moich klientów, czy e, wśród Was tutaj obserwujących, oglądających, czy można myć motocykl na myjni takiej bezdotykowej. Oczywiście, że można. Trzeba zrobić co prawda z głową. Ja bym proponował nie na rozgrzanym do czerwoności silniku, a raczej na świeżym silniku. E, tutaj po silniku może nie lać tam po, po cewkach, wiecie, na, na chama e, jakimś tam dużym ciśnieniem. Troszkę z daleka, ale reszta powinna spokojnie to wszystko wytrzymać, tak jak tutaj szynszylka przeszła test szczelności. Ogólnie zasada jest prosta. Przecież tym motocyklem jeździcie w każdych warunkach pogodowych, nawet i w deszczu. Często w śniegu. To już są skrajne warunki, których nie proponuję, ale w deszczu jak najbardziej niejednokrotnie zdarzy się, że będziemy jechali. I co? Jakby był nieszczelny, gdyby te kostki, ko-, e, wszystkie konektorki były nieszczelne, to by ten motocykl nie przeszedł e, jakichś tam norm homologacyjnych e, i, i generalnie byłyby problemy. E, I to by była wtopa. E, a takie wtopy się raczej nie zdarzają. E, w związku z powyższym nie ma co się martwić też, że jak umyjecie ten sprzęt, to coś się stanie. Bardzo często zwracacie uwagę właśnie na kostki, że one nie są uszczelniane i widzę często ludzie obwijają te je izolacjami. To jest największy błąd, jaki widziałem i nie wiadomo po co to jest robione, gdyż ponieważ ta izolacja powoduje, że tam woda wchodzi, kostka jest uszczelniona i woda tam więc nie przejdzie dalej, ona tam zostanie. I to rdzewieje, gnije, bez sensu podejście do tematu, więc raczej nie poprawiamy fabryki, ona jest dobra, chyba że coś się zacznie dziać, no to wtedy to wyjdzie i wtedy trzeba będzie poprawić. Dobra, do tematu dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj będzie taki trochę miszmasz, no jak zwykle zresztą. I pierwszy fragment z firmy BearEbike. Nie wiem, czy oglądaliście, czy śledzicie Instagrama, jeśli nie, no to zapraszam, bo tam są takie przebitki wcześniejsze wrzucane. I w firmie BearEbike oglądałem motorowery, dla mnie to rowery, bo mają pedały, trochę uchodzą za rowery, dzięki czemu można nimi no, legalnie powiedzmy jeździć. Jak dla mnie jest to bardzo fajna alternatywa dla crossów, bo nie hałasują, mają równie dużo mocy, równie dobrze was zmęczą w terenie, a nie hałasujecie po lesie, więc możecie tam legalnie jeździć. Oczywiście wszystko robimy z głową, żeby nie pałować gdzieniegdzie, to, to akurat nie tylko na elektryku, czy na każdym innym sprzęcie. Kultura. O kulturze ogólnie będę chciał porozmawiać w tym roku dość dużo na tym kanale, zresztą razem z Michałem Alienem, z którym to przypuszczalnie filmiki z jazdy z tymi e, misiami, że tak to nazwę, e, będziemy nagrywali już wspólnie, co zresztą zapowiadałem już wcześniej w poprzednim odcinku. E, także tak, ogólnie z... no jeszcze chwila, jeszcze chwila i już, już się tworzy mm, e, strona, już się, już się potworzyły pewne koncepcje e, i, i będziemy działali. Jak tylko się pogoda zrobi, jedziemy testować BearEbike'i. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda to od zaplecza, jak wygląda hala produkcyjna, bo tą obejrzałem, Marek mnie oprowadził, Marek, właściciel firmy, oprowadził, pokazał wszystko co i jak. Marka generalnie powinniście znać, bo jeśli oglądaliście mnie dla Benelli T R K, to on prowadził kanał Benkiem przez świat i też, zresztą no, dlatego wiedziałem, że jest moim sąsiadem. Nie wiedziałem, że dwieście metrów dosłownie ode mnie prowadzi firmę i produkuje polskie motorowery. To jest dla mnie rewelacja, że jednak w Polsce coś można wyprodukować i to tak na bogato. Fakt, jest to dość droga zabawka, ale niestety elektryki takie są. Niemniej jednak, powiem Wam tak, jak wsiadłem na to, od, odwinąłem gaz, to pierwszy sprzęt, który dostałem do jazdy, dwanaście kilowatów, podobno nie podnosi gumy z gazu. No nie wiem, przy mojej wadze i przy moim ustawieniu takim do jazdy podnosi gumę bez najmniejszego problemu. Jak wsiadłem na piętnastkę czy szesnastkę, sztos, a jest dwudziestokilowatowy i ma być jeszcze mocniejszy, także rewelacja te sprzęty do jazdy. Mam, nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł nimi pojeździć. Niemniej jednak tym bardziej chcę Wam pokazać, jak to przynajmniej wygląda od strony produkcyjnej. Jak wygląda, no nie może niekoniecznie nie pokazałem całego procesu, ale wszystkie pomieszczenia przeszliśmy, coś tam nagrałem, będziecie widzieli, że to faktycznie się u nas robi, że to nie jest ściema, że to nie jest Chińczyk tutaj u nas montowany. Nie, rama jest spawana u nas, baterie są, pakiety, przepraszam, są lutowane u nas, składane to wszystko, sterownik autorski i, i no elementy niektóre oczywiście w Chinach na pewno znajdziecie. Nie ma innej opcji, każdy tak robi. I tutaj w przypadku BearEbike'ów również pewne elementy musiały wpływać do nas z Chin, ale mam nadzieję, że dobrze to uchwyciłem na filmach, ten poziom detali, że na silniku, wiecie, macie obudowę silnika ogólną, oficjalną, taką, którą Marek kupuje w ilościach sporych, natomiast na, są oznaczenia seryjne, że tam jest, nie wiem, cztery kilowatowy, a w środku siedzi silnik o mocy, dajmy na to właśnie tych dwunastu kilowatów, czternastu kilowatów, bo sami przewijają te silniki, sami je poprawiają, uskuteczniają. Te chłodzenie, te radiatory, to też jest ich autorski projekt i chyba zastrzeżony w tym momencie projekt, co jest dość istotne, bo silniki typu hub, czyli te w tylnych kołach, mają tendencję do przegrzewania się, a tutaj jest dodatkowe chłodzenie zrobione. W środku zresztą też jest specjalny płyn, no i właśnie, technikalia, które, o których pewnie sam Marek Wam powie, jak będziemy robili z nim odcinek. No i właśnie poziom detali, wszędzie te misie nadrukowane. E, mają numery winy już te sprzęty, który też jest u nas nabijany i jest maszyna, która to robi.
Możemy patrz. Uwaga, będzie głośne.
Także no naprawdę fajny, fajny materiał. Znaczy mi było fajnie to obejrzeć, zobaczyć, bo strasznie mnie jara to. Zresztą wiecie, że nagrywałem e, film o elektrykach i właśnie o, e, że będę się przyglądał tego typu konstrukcjom, więc między innymi będzie to Sur-Ron Ultra B w tym momencie pojawiający się, to jest coś takiego pochodnego, natomiast z homologacją drogową jako sto dwadzieścia pięć, a tutaj mamy, będziemy mieli homologację na to, na motorower. Oczywiście będą odpowiednie restrykcje ku temu, ale nie ma takich restrykcji, których Polacy nie są w stanie obejść, więc e, mam nadzieję, że od motorowerach się zacznie, przejdziemy w motocykle, a, i tudzież BearEbike przejdzie w motocykle jeszcze, ale to, no, to nie jest łatwa droga. Zresztą, no, tak jak mówię, będę chciał z nim zrobić mały wywiadzik i wtedy opowiem wam sam, co tam siedzi, jak to, jak to jest zrobione, o co, o co w tym wszystkim chodzi. Niemniej jednak to już podczas jazdy i pokażemy konkretnie, jak to jeździ, a jeździ naprawdę spoko, przynajmniej po tym, co widziałem na samym początku. No, dobra, bardzo przydługi wstęp. Eee, zapraszam. R C R-ek V dwa. sto dwadzieścia pięć oczywiście, bo trzysetki to zasadniczo w sumie tylko szynszyle i to od tego roku, a to jest dwa tysiące dwudziesty drugi oczywiście. Natomiast tutaj nic specjalnego nie będzie do pokazania w tym sprzęcie. Chociaż jedna ciekawa rzecz to taka, że facet przyjechał bez sprzęgła całkowicie, gdyż ponieważ no taki styl jazdy, coś mi się zdaje i troszkę, troszkę gdzieś tam już ułożyło się te sprzęgiełko, plus może, nie wiem, ogarniał jak się, jak się rusza, przyzwyczaił się. No jest absolutnie oczywiście naturalne, to nie jest zarzut w stosunku do klienta. Myślałem, że tutaj linka może się poluzowała czy coś, ale raczej nie. Tutaj nie, tutaj to wygląda wszystko, że jest sztywno skręcone, więc nie miał możliwości przeskoczyć tutaj na frezie, czy tutaj się poluzować, dlatego sprzęgła zbrakło. Zauważyłem dwie rzeczy. Pierwsze co, to zdjęcie obudowy dolnej i no właśnie, widać, że gdzieś zostało przytarte. Mówiłem o tym nieraz, że R C R jest troszkę za lekki, za lekki. Lekki to na pewno nie jest jak na sto dwadzieścia pięć, ale daje radę z, tą, z tym silnikiem. Natomiast jest troszkę za niski. I faktycznie, jeśli na obudowie było to widać, to też powinno być widać pewnie tutaj. E, zaraz, który to, nie, no tutaj powinno być coś widać, ale nie widzę, żeby ta podnóżka była w jakikolwiek sposób zadarta. Natomiast ta tutaj, <laughs> ha, ta, ta już jest konkretnie pozdzierana. Zobaczcie. No, widać? Widać. No, ale mm, nie jest to pęknięte na pewno. Także jak na razie tylko jeden z pękniętym tutaj tym chwytem do pompy się trafił. Może nie fartownie i tyle. Tak, osłonę, osłonę tą przednią oczywiście trzeba zdjąć, żeby się dostać do filterka, który jest schowany tutaj. Bendy. I oryginalny też taki założymy za chwilę.
Yy, co jeszcze chciałem pokazać Wam? A, czy się wyciąga łańcuch? Albo sobie klient sam to regulował, nie wiem. Eee, ale chyba raczej tak. I chyba troszkę za mocno podregulował, bo to to jest struna. Co może zaraz zobaczymy. Albo ja nie wiem, co się z nim stało. Nie, dobra. Tutaj widać, że coś było regulowane. Zjechany gwint, a więc om- omsknął się. Słyszycie, jak to, jak to brzęczy? Kurde, ciekawe, ile kilometrów na tym przejechał, żeby nie było, że zaraz będzie łożysko wywalone. Nie wiem, co dzisiaj jest za dziwny dzień, że kolejna maszyna i kolejna ta sama przypadłość, czyli łańcuch za mocno naciągnięty. Czy ktoś sobie regulował sam, czy nie, nie wiem, nieważne, no ale jedną z konsekwencji zbyt mocno naciągniętego łańcucha to oczywiście będzie tutaj wywalone łożysko na skrzyni, szybciej wyciągający się łańcuch. I jeszcze jedna rzecz, którą ostatnio widziałem na forum, ktoś sprawdzał, czy jest luz na zębatce w A D V-ce. Natomiast ruszał sobie w ten sposób jakoś kołem i zastanawiał się, czy ten luz jest za duży. Żeby to sprawdzić, nie sprawdzamy luzu, znaczy, sorry, miał na biegu i ruszał kołem i tutaj jakiś tam luz był, zanim łańcuch się napiął. No oczywiście, że tak będzie, no bo tak działa skrzynia. Jak powinno się sprawdzać luz na zębatce, a tutaj jest idealny przykład tego, jak wybijają się gumy, jak to sprawdzić i co powoduje zbyt mocno naciągnięty łańcuch, to zobaczcie, koło prawie nie chodzi, zębatka zapindala jak głupia i to tutaj na śrubie. Te śruby są, o proszę bardzo, leci luźne, mimo że są zbite e, tymi, tymi blaszkami. No dziwne, ale no cóż, takie, takie siły tutaj jakby występują, że jest to w stanie się odkręcić i to wszystkie cztery są luźne. Także jak już jesteśmy w temacie napędu, to a tego chyba jeszcze nie pokazywałem, jak wygląda napęd od środka na pasek w szynszylce. Tutaj konkretnie w sto dwudziestce piątce. Proszę was bardzo, jaka rolka konkretna. I najfajniejsze jest to, że e, tu jeszcze idzie taki element i łożysko, które podtrzymuje wałek, bo ten wałek jest dość długi i faktycznie ma to e, sens, że działa to w ten sposób. Spoko. No, to tyle. Dużo będzie dzisiaj o napędach. E, aczkolwiek zaczniemy ten bit konkretnie od gaźnika, a tak żebyście sobie popatrzyli na coś innego, żeby nie było zbyt monotonnie. W ogóle e, czystość pierwsza klasa, ale nieważne. E, miałem go poprawić, żeby chodził, bo się e, trochę, e, trochę, trochę się dławił, no ale świeczka oryginalna Torch Jest zwiastunem problemów, plus zaworki, jakieś tam inne pierdolety. E, motocykl już przeszedł swoje, nie? Junak dziewięćset jeden e, na gaźniku, oryginalny osiemdziesiąt, wszystko pięknie, ładnie. Natomiast miałem zrobić tylko tak, żeby chodził, jeździł, ale zwróciłem uwagę na to, na ten piękny napęd. Niektórzy sobie e, montują olejarki, żeby automatycznie był olej czy sparowany łańcuch. Jakby to nazwać? System brudzenia łańcucha. Patrzcie, ile tego syfu. Cyk. I jeszcze tutaj. No właśnie. Jak guma z majtek wyciągnięty. Ten, ten łańcuch, te zębatki. No, już się nadają do wymiany. Oj tak, tutaj cały napęd jest do wymiany. Mimo że mamy przy biegu dziesięć tysięcy siedemset kilometrów. Po stanie motocykla jestem gotów pokusić się o stwierdzenie, że ma troszkę więcej. A może ma tylko tyle. Bo jakby nie było, troszkę się kiepsko zestarzał. Trzeba przyznać, ale to nie jest standard. Natomiast tutaj wyblakły ten lakier. O, jeszcze rozmazałem rękawice, co ja miałem. Kurde, będę musiał czyścić. No tutaj też wyblakły te plastiki. Może stał gdzieś pod chmurką, no ale łańcuch sugeruje, że raczej tam nikt nie zaglądał długi, długi czas. Zresztą no, sam pan mówił, że od, od momentu zakupu do dzisiaj nic przy nim robił. I to by się po, po, to by się zgadzało, że te silniki wytrzymują dużo, chociaż olej też taki nie najczystszy, więc może jeszcze drynę i powiem, że to też do wymiany by się przydało. O, to miałeś ładnie odpalić od strzała. No, prawie od strzała odpalił. Także jak na dziesięć tysięcy kilometrów i prawie nic nie robione przy nim miało być, to nieźle, nieźle się spisał, nie?